Nie zrozumiałeś tego od razu, nawet wtedy, gdy wszystko bolało, nawet kiedy płakałeś, próbując wyjaśnić coś, co sam nie umiałeś nazwać. Chciałeś tylko czuć się wystarczająco, a kiedy kochałeś, myślałeś, że to przyjdzie razem, ale nie przyszło. Przyszł wysiłek, przyszedł strach, że nie jesteś wystarczający. Przyszło to uczucie, że jeśli się zrelaksujesz, nawet to stracisz. A w głębi duszy wiedziałeś, coś było nie tak, ale nie wiedziałeś co. Pomyliłeś obecność z dowodem, pomyliłeś zazdrość z troską, pomyliłeś kontrolę z intensywnością, a najgorsze, pomyliłeś niepokój z miłością. Nie dostrzegałeś, że ten chłód w brzuchu to nie motyle, to ostrzeżenie. Interpretowałeś trudność jako głębię. Myślałeś, że prawdziwa miłość musi cię testować, udowadniać, stawiać przed wyzwaniami, jakby kochanie było próbą wytrzymałości, a nie miejscem przyjęcia. Chciałeś tylko mieć pewność, że jesteś kochany, ale każdy gest, który otrzymywałeś, był naznaczony wątpliwością, a co jeśli jutro on się zmieni? Czy kiedykolwiek doświadczyłeś takiej miłości? Takiej, która zamiast cię uspokajać, wprowadza w stan czujności? Z obawą, że powiesz za dużo. Z obawą, że za dużo wymagisz. Z obawą, że jesteś za dużo. A mimo to, to nie wystarczało. To jest pierwsza rana. Gdy uczysz się, że dostosowanie jest bardziej bezpieczne niż pokazywanie siebie i zaczynasz mylić adaptację z dojrzałością, ale wewnątrz jedna część ciebie krzyczy, bo wiesz, to nie jest sprawiedliwe. Żyć w zmniejszeniu, żeby zmieścić się w przestrzeni, która nigdy nie była twoja. Zauważasz, że musisz się kontrolować. Musisz kontrolować własny blask. Musisz ukrywać to, co czujesz, tylko po to, żeby nie być nazwaną przesadną. Ale prawdziwa miłość nie wymaga, byś zniknęła. Prawdziwa miłość cię rozpoznaje. Widzi cię. Potwierdza twoją wartość, nawet zanim zapytasz. Jeśli to już ci się zdarzyło, napisz: musiałem to usłyszeć. Bo może paś nikt jeszcze nie powiedział ci, że miłość to nie przekonywanie. To odpoczynek. Odpoczywać w spojrzeniu drugiego człowieka i zauważyć, że nie musisz niczego udowadniać. Ale aby dotrzeć do tego miejsca, musisz przypomnieć sobie pierwszy raz, kiedy zaczęłaś wątpić w siebie. Pierwszy raz, kiedy kochałaś i czułaś się mniejsza. Mniejsza niż wcześniej. Mniejsza niż na to zasługiwałaś. Kochanie kogoś nie powinno sprawiać, że czujesz się pomniejszona. Miłość nie powinna rodzić porównań ani deficytu, ani chronicznego napięcia. Ale oto byłaś obecna i niewidzialna, zakochana i niepewna, kochaną, a mimo to wciąż wątpiąca w swoją wartość. Mówiłaś wszystko w porządku, ale twoje ciało wiedziało, że nie jest. Starałaś się być wyrozumiała, dojrzała, rozwinięta, ale w środku Dziura tylko się powiększała. Im więcej się dawałaś, tym bardziej się gubiłaś, bo myślałaś, że kochanie kogoś to bezgraniczne poświęcenie, ale zapomniałaś o sobie, zapomniałaś się słuchać, zapomniałaś dostrzegać znaki, zapomniałaś wybierać siebie. A wszystko to, ponieważ nauczyli cię, że miłość wymaga poświęcenia, ale nigdy nie nauczyli cię, że poświęcenie bez wzajemności to autoabandon. Prawda jest taka, że nie rozumiałaś, że prawdziwa miłość nie rodzi zamieszania, nie sprawia, że musisz konkurować z duchami. Nie żąda milczenia, kiedy to, czego potrzebujesz, to obecność. Możliwe, że wciąż tkwię w tym cyklu. A może już wyszłaś, ale ból wciąż się odzywa, ponieważ trauma wątpliwości co do własnej wartości długo się utrzymuje, a największa rana to nie był koniec. To było uświadomienie sobie, że nawet kochając, nie czułaś się kochana. Czy już przez to przeszłaś? Podziel się tym w komentarzach, bo jedna rzecz musi być powiedziana. Prawdziwa miłość nie sprawia, że zastanawiasz się, czy jesteś wystarczająco dobra. Ona sprawia, że uświadamiasz sobie, że zawsze nią byłaś. Przerwa między jednym a drugim wątpliwością. Czy zauważyłaś, że momenty, w których najbardziej czułaś się zakochana, to te same, w których czułaś się najbardziej niestabilna? Jakby twój umysł żył w stanie czujności, próbując rozszyfrować znaki, tony głosu, niedokończone zdania. Myślałaś, że to połączenie, ale to była niepewność. Myślałaś, że to emocjonalna intensywność, ale to była niepewność. Pomyliłaś strach przed utratą z prawdziwą miłością, a problem z tym wszystkim polega na tym, że im bardziej starałaś się go zrozumieć, tym bardziej się od siebie oddalałaś. Zaczęłaś dopasowywać się do jego potrzeb. Zaczęłaś na nowo obliczać każdy krok, każde słowo. Powoli się zatraciłaś. A kiedy to zauważyłaś, już nie wiedziałaś, co jest twoją esencją, a co maską. A najgorsze, wiedziałaś, że to nie jest zdrowe. Ale nadzieja, że pewnego dnia to dostrzeże, trzymała cię w pułapce. Ale on nigdy tego nie dostrzegł, bo kto potrzebuje, żebyś się kurczyła, nigdy nie zechce, żebyś rozkwitała. A mimo wszystko wciąż pytałaś, czy to ja jestem problemem? To pytanie nosi w sobie tysiąc traum. To ciężar wszystkich chwil, kiedy byłaś uciszana, ignorowana, niedostrzegana. To echo wszystkich relacji, w których musiałaś zasłużyć na minimum. Ale dziś jakaś część ciebie już wie. Miłość, która sprawia, że wątpisz w siebie, to nie jest miłość. To przywiązanie, to niedobór, to powtarzanie wzoru i to dlatego tak boli, Bo ożywiasz przeszłość, mając nadzieję na inny finał. Ale to się nie zmieni, jeśli nie zmienisz pytania. Zamiast czy to ja jestem problemem? Zacznij pytać, dlaczego próbuję być akceptowana tam, gdzie moja wartość nie jest dostrzegana? To pytanie zmienia wszystko. Postrzeganie, które zmienia twoją drogę. Co cię uratowało? To nie był koniec, to było wyczerpanie. Moment, w którym ciało się zmęczyło. Dusza nie mogła już udawać. Umysł przestał oszukiwać siebie. I w tej pustce, gdzie wydawało się, że nic nie ma sensu, zdałaś sobie sprawę. Zdałaś sobie sprawę, że prawdziwa miłość to wtedy, kiedy czujesz się jak w domu, nawet bez masek. To wtedy, gdy nie musisz się starać, żeby być zauważoną. To wtedy, gdy twoja ból jest przyjęty, a nie kwestionowany. To wtedy, gdy twoje światło nie jest traktowane jak zagrożenie. Prawdziwa miłość cię uspokaja. I po raz pierwszy zdałaś sobie sprawę, że spokój jest piękniejszy niż pasja. Zaczęłaś odczuwać różnicę między motylami a alarmami, między dreszczem w brzuchu a ukrytym lękiem, między oddaniem a utratą tożsamości. I tam zrozumiałaś, prawdziwa miłość potwierdza swoją wartość, nie pozwala ci na negocjacje. Czy to wszystko ma dla ciebie sens? Napisz tak poniżej. Zauważyłaś, nawet nie chcąc, nawet próbując cały czas to usprawiedliwiać. Twoje ciało wiedziało wcześniej. Twoje oczy były ciężkie. Twoje oddechy stawały się gęste. Twój śmiech tracił lekkość. Zaczęłaś gasnąć, a nikt nie wydawał się tego zauważyć. Bo prawda jest taka, że byłaś w rodzaju miłości, która wymaga wiele, ale daje mało. Miłości, która cię męczy, która cię wysysa, która cię przywiązuje bez przytulania. I przez długi czas próbowałaś się opierać. Mówiłaś, to tylko faza. On tylko potrzebuje czasu. Ja też mam swoje wady, ale coś w tobie już nie wierzyło. Zaczynałaś czuć się oddalona od siebie, odłączona od własnej intuicji. Wiesz, to uczucie żyć, ale z duszą skurczoną? W ten sposób zaczyna się odłączenie od prawdziwej miłości. A wiesz, co boli najbardziej? To, że miłość, która unosisz, nie hałasuje, nie robi dramatu, nie wymaga sakryfikacji, nie potrzebuje sceny, po prostu przychodzi. A gdy przychodzi, jest lekka, jasna, dostrzegalna. Ale żeby to dostrzec, musiałaś przejść przez ból bycia zapomnianą. Sądziłaś, że prawdziwa miłość ma być przeżywana z intensywnością. Ale intensywność nie jest tym samym, co głębokość. A miłość bez głębokości staje się adrenaliną. Miłość, która cię unosi, ma głęboko zakorzenione korzenie. Nie ściąga cię z ziemi, odnajduje cię. I być może dlatego dziwiłaś się, gdy poznałaś kogoś, kto traktował cię spokojem.
Bo w twojej historii miłość była związana z wysiłkiem, z próbami, z testami. A nagle pojawiła się osoba, która nie prosiła cię o nic, po prostu cię zobaczyła. Bez presji, bez manipulacji emocjonalnych, bez gier. I najdziwniejsze było to, że na początku miałaś wątpliwości. Pomyślałaś, czy on naprawdę mnie kocha? Czy jest zainteresowany? Czy to nie jest za łatwe? Ale teraz rozumiesz, to nie było za łatwe. To było po prostu lekkie. A ty, która spędziłaś tyle czasu w zamieszaniu, zaczął się bać jasności. Bo miłość, która unosi, nie wprawia cię w wątpliwości. Ona przywraca ci pewność siebie. Pokazuje, że możesz wypocząć. Odpocząć od serca, odpocząć od umysłu, odpocząć od autoobrazu. Prawdziwa miłość nie sprawia, że czujesz się lepszy od innych. Sprawia, że czujesz się bliżej siebie i wtedy wszystko się zmienia. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś czegoś podobnego? Tego momentu, kiedy ktoś na ciebie patrzy, a ty nie czujesz potrzeby, by się tłumaczyć? To rzadkie, ale kiedy to się zdarza, jest jak oddech na nowo, bo miłość, która unosi, zwraca ci powietrze. Nie konkuruje z tobą, nie musi cię pomniejszać, żeby czuć się większym. Ona cię włącza w rozmowę, w decyzję, w historię. I wtedy zaczynasz dostrzegać, nigdy nie wymagałeś za dużo, żądałeś tylko od tych, którzy oferowali za mało, a gdy pojawiła się odpowiednia miłość, nie przestraszyła się twojej intensywności, przyjęła ją. Nie musiałeś się powstrzymywać, ani milczeć, ani kalkulować zdań. Po raz pierwszy po prostu byłeś. I to wystarczyło. Ale aby dostrzec tę miłość, musiałeś wyleczyć się z oczekiwania na miłość, która rani. Bo trauma uczy pragnąć tego, co jest niestabilne. Idealizować tych, którzy nie wybierają cię w całości. Normalizować zamieszanie. Czy to dostrzegasz? Rośniemy, ucząc się, że miłość to znoszenie, to ustępowanie, to bycie silnym przez cały czas. Ale nikt ci nie mówi, że odpowiednia miłość nie wymaga aż takiej siły, bo odpowiednia miłość dba, chroni, a przede wszystkim nie pozwala ci wątpić w siebie przez cały czas. Kiedy jesteś z właściwą osobą, dostrzegasz to w detalach, w tonie głosu, w sposobie, w jaki słucha, w sposobie, w jaki chroni cię nawet przed samym sobą. To jest inne, to nie jest bajka, to prawdziwy spokój. Napisz serce, jeśli jesteś razem w tej podróży. Pamiętasz pierwszy raz, kiedy to poczułeś? Kiedy ktoś nie patrzył na ciebie z pożądaniem, ale z podziwem? To było dziwne, to było nowe, ale było wyzwalające, bo miłość, która cię unosi, nie pragnie cię tylko na zewnątrz. Łączy się z tym, kim jesteś, kiedy nikt nie patrzy. A wiesz dlaczego? Ponieważ dostrzega wartość, którą nosisz, bez potrzeby krzyczenia. To jest wielka zmiana. Wielka różnica między miłością, która cię pomniejsza, a miłością, która cię potwierdza. Pierwsza zmusza cię do ciągłego biegania. Druga czeka na ciebie. Pierwsza wymaga wydajności, druga kocha obecność. Pierwsza oskarża cię za błędy, druga przytula cię nawet wtedy. Czy odczuwasz tę różnicę w ciele? Twoja częstotliwość się zmienia, twoja dusza się otwiera, twoje światło wraca. I wtedy znów zaczynasz dostrzegać siebie. Dokończ ten zdanie. Być prawdziwie kochaną w Polsce to... Zostaw w komentarzach, a otworzymy tę rozmowę. Co nikt ci nie powiedział, to to, że prawdziwa miłość może na początku wydawać się nudna, ponieważ nie wywołuje wewnętrznego chaosu. Nie karmi twojego uzależnienia od ekstremalnych emocji. Ona tylko troszczy się. I to może wydawać się bez smaku, kiedy przez całe życie żyłaś w trybie przetrwania. Ale to nie jest bez smaku. To zdrowie emocjonalne. To równowaga, to bezpieczeństwo emocjonalne, to powrót do domu, do samej siebie. Dlatego teraz dostrzegasz. Prawdziwa miłość nie powoduje, że tracisz siebie. Ona cię przywraca. Nowa perspektywa. Nie musisz już wybierać między kochaniem samej siebie, a kochaniem kogoś innego. Nie musisz już wybierać między pokojem a namiętnością. Możesz mieć oba, ponieważ miłość, która cię podnosi, nie wymaga poświęcenia twojej esencji. Ona ją celebruje. Nie musisz być najpewniejszą, najpiękniejszą, najbardziej spokojną, bardziej strategiczną wersją samej siebie. Musisz być tylko prawdziwa, a druga osoba nie odejdzie. Zostanie. Zostanie z tobą w twojej ciszy. Zostanie, gdy popełnisz błąd. Zostanie, ponieważ nie jest tam dla idealizowanej wersji, ale dla tego, kim naprawdę jesteś. I to zmienia wszystko. Wtedy serce rozumie. Nigdy nie prosiłaś o za dużo. Musiałaś tylko znaleźć kogoś, kto potrafi dostrzec twoją duszę. Zajęło to czas, ale w końcu to zrozumiałaś, że miłości, która najbardziej brakowała, była twoja. Nie ta powierzchowna miłość, oparta na motywacyjnych frazach czy estetycznej trosce o siebie, lecz miłość głęboka, skałzysta, niepodważalna. Ten, który wybiera w milczeniu, po tym jak został zignorowany przez kogoś, kogo najbardziej chciał, aby pozostał. Spędziłeś zbyt dużo czasu czekając, aż ktoś dostrzega twój wartość. Kogoś, kto spojrzy i powie, nie musisz nic zmieniać. Ale to się nie zdarzyło. Pojawił się wysiłek, pojawiło się porównywanie, pojawiło się czekanie na wiadomość, która nie nadchodziła. Na potwierdzenie, które zawsze przychodziło za późno lub nigdy. I wtedy coś w tobie pękło. Ale to, co pękło, nie była twoja zdolność do miłości. To był iluzja, że musisz żebrać, aby być wartą.
A gdy to upada, zmieniasz się. Nagle to już nie jest o znalezieniu kogoś, kto cię wybierze. To jest o tym, żeby więcej nigdy się nie porzucać. Zauważasz, że niektóre relacje nie były złe. Były lustrami. Lustrami twojej niedostatku, twojej pośpiechu, twojego błędnego przekonania, że miłość, która ma największe znaczenie, pochodzi z zewnątrz. Ale tak nie jest. Miłość, która najbardziej zmienia, to ta, którą dajesz sobie, gdy nikt nie patrzy. Gdy płaczesz w samotności i mimo to się wspierasz. Gdy czujesz strach, ale idziesz dalej. Gdy przestajesz błagać o miłość i zaczynasz ją nosić w sobie. Bo prawdziwa miłość to to, czym się stajesz. Nie chcesz już kogoś, kto cię toleruje. Chcesz kogoś, kto cię dostrzega. Kogoś, kto słucha twojej duszy, nawet gdy twoje usta nic nie mówią. I więcej, kogoś, kto nie musi sprawiać, że wątpisz w siebie, by czuć się ważnym. Chcesz głębi, chcesz prawdy, chcesz emocjonalnej wzajemności. A wiesz, co jest najpiękniejsze? Już zaczęłaś to sobie dawać, bo teraz nie mylisz już motyli z niepokojem, ani obecności z przywiązaniem, ani intensywności z brakiem równowagi. Przeszedłeś przez wiele bólu, aby nauczyć się, że miłość, która naprawdę ma sens, nie umniejsza ci, by później cię uratować. Ona cię wspiera od samego początku, zna cię w całości, a mimo to wybiera pozostać. A gdy to się dzieje, zauważasz, że druga osoba nie przyszła, aby cię dopełnić, ale aby podzielić się z tobą tym, co już zbudowałaś wewnątrz. Twoje postrzeganie się zmieniło. Teraz już nie chcesz kogoś, kto cię akceptuje. Chcesz kogoś, kto cię podziwia, kto dostrzega twoją siłę ta i nie ucieka od niej, kto patrzy na twoją intensywność i mówi: dokładnie to mnie porusza. Już za dużo razy się wygaszałaś, by nie być trudna. Już tłumiłaś głos, już milczałaś, by utrzymać połączenie, ale teraz dostrzegasz, jeśli połączenie zależy od twojego milczenia, nigdy nie było prawdziwe. Nie musisz już się umniejszać, by być kochaną. Musisz być cała, by się uwolnić. A to uwolnienie to nie jest krzyk, to obecność. To spojrzenie w lustro i brak wstydu przed własnym światłem. Nie chcesz już miłości z instrukcją. Chcesz miłości z duszą, z prawdziwym zaangażowaniem, z odwagą do bycia wrażliwą bez lęku. Bo teraz wiesz, kto naprawdę cię kocha, nie stawia cię w wątpliwości. Przywraca ci jasność. Skomentuj serce, jeśli to poczułaś w środku, lub napisz: teraz się dostrzegam. A oto, co nikt nie miał odwagi ci powiedzieć. Jesteś intensywna, tak. Głęboka, tak. Wrażliwa, tak. Ale nigdy nie byłaś za dużo. Po prostu byłaś w zbyt małych miejscach, by pomieścić swoją wielkość. Teraz wróciłaś do domu. Nie w sensie fizycznym, ale emocjonalnym, duchowym.
Wróciłaś, by być domem dla samej siebie i to wszystko zmienia. Bo od teraz, kto nie potrafi cię rozpoznać, nie dotrze do ciebie, a kto do ciebie dotrze, będzie wiedział. Z tobą jest wszystko albo nic. Ta rozmowa tutaj się nie kończy. Jeśli to ruszyło cię, następna część poruszy jeszcze bardziej. Kliknij tutaj i kontynuuj ze mną. Czekam na ciebie tam.